Dzień dobry. Pozdrawiam wszystkim z ziem, wszystkich z ziemskiego raju. W moim życiu to jest tak, że zasypiam, czuję, że jestem w raju i budzę się i znowu jestem w raju, w ziemskim raju. W siódmym kręgu. Siódmy krąg to najwyższy krąg niebiańskiego raju. Dlaczego w moim życiu tak to jest? Do końca nie wiem, <laughs> ale tak mi się mocno wydaje, że ja moją wolną wolę oddałem Panu Bogu sporo lat temu. No, załóżmy za czterdzieści, <laughs> jakoś tak. Po przeczytaniu poematu, nie, po przeczytaniu Ludwik, książki Ludwika de Montfort, doskonały traktat o nabożeństwie Najświętszej Marii Pannie. I tam Ludwik, Matka Boża tłumaczyła Ludwikowi, bo to Matka Boża tłumaczyła Ludwikowi, w jaki sposób oddać wolną wolę Panu Bogu przez serce Matki Bożej, że takie najładniejsze, najlepsze wykonanie, oddanie wolnej woli. Ja to zrobiłem. Nie od razu czułem się w raju. <laughs> Nie. W raju tak naprawdę czuję się od kilku lat. Od kilku lat czuję, że jestem w ziemskim raju. Jednak, jakby to powiedzieć, dojrzewanie chrześcijańskie trwa. To się nie dzieje w jeden dzień. No, może u świętych ludzi tak, po widzeniu Boga twarzą w twarz albo Matki Bożej, no to ta wiara może skoczyć tak od razu. Może tak jest. U mnie nie. U mnie to wszystko powoli się dzieje. Dlatego tyle żyję. Od kilku lat czuję, że jestem w raju. Bardzo się zastanawiam, jako że człowiek święty nie jestem. Jedyne, co tak naprawdę to zależy mi na tym, żeby wejść do raju niebiańskiego tak naprawdę. Zależy mi na tym, żeby być blisko Pana Boga. Stąd jestem codziennie na mszy świętej od wielu lat. I dla mnie codzienna komunia święta to najważniejszy moment mojego dnia. Zbliżenie się do Boga. I co powoduje, że ja taki szczęśliwy jestem? W moim odczuciu to jest od czasu, kiedy ja oddałem wolną wolę Panu Bogu, to ja nie mam takiej historii, a może powinien pójść w lewo albo w prawo. Ja wiem, że tam, gdzie ja idę, to Bóg mi to wybrał. Krótko mówiąc, zgadzam się i bardzo proszę, żeby się działa wola Boga, nie moja, lecz Boga, czyli Ojcze nasz i odpuść nam nasze winy, czyli <clears throat> nie moja, lecz Twoja wola. Tak jak w modlitwie Ojcze nasz. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Mnie niesłychanie zależy, żeby to Bóg podejmował decyzję.
Bo ja wiem, że ja przyszłości nie znam, dnia jutrzejszego nam, kolejnej godziny nie wiem, co się będzie działo. Więc jak mam podjąć decyzję, czy ja powinienem coś zrobić to czy tak? No pojęcia nie mam. Natomiast Bóg wie, Bóg znając przyszłość, wie, co zrobić, żeby czasu nie zmarnować i żeby życia nie zmarnować. I ja od jakiegoś czasu, od tych kilku lat, czuję, że Bóg mnie tak prowadzi, że czuję się w raju, że czuję, że Bóg mnie prowadzi prosto do nieba, prosto do siebie. To jest genialne uczucie. Ja nie mam dylematów, czy dobrze zrobiłem idąc tu, czy coś tam. U mnie to nie występuje. <laughs> Jestem niesamowicie szczęśliwy, bo czuję opatrzność boską, która mi ratuje wielokrotnie każdego dnia. I to jest takie miłe uczucie, życzę wszystkim. No to jest tak, jak człowiek się stara i zbliża się do Boga, czyli ja mam taką sytuację, że moje dzieci już są dorosłe. Każdy, każdy człowiek w dążeniu do Boga jest sam. E, ponieważ każda droga każdego człowieka jest inna. No i my, każdy z nas musi tą, znaczy nie musi, ale jak, jak ma wolną wolę, to może robić co chce. A jak nie ma, to robi to, co Bóg zechce. I to jest coś przecudownego. Ja czuję się bardziej zaopiekowany, kiedy oddałem wolną wolę Panu Bogu, niż jak sam dbałem o siebie. Bo wtedy to różne, różne głupoty do głowy przychodziły. Niesamowite to wszystko jest cudowne i wspaniałe. No więc delektuję się no, każdym dniem. Każdym dniem, bo wiem, że jestem coraz bliżej śmierci, czyli przejścia do tamtej strony. A jak człowiek tak stara się, żeby być blisko, to przestaje się bać. Przestaje się bać przede wszystkim śmierci, bo dla mnie śmierć to spotkanie z Bogiem, spotkanie z aniołami świętymi, to ogromna radość. Przejść na drugą stronę. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.